Dzień dobry, nazywam się Mariusz Holajda, jestem pracownikiem Miejskiego Ośrodka Kultury w Jastrzębiu-Zdroju. I w imieniu tegoż Ośrodka Kultury, jak i w imieniu Fundacji Harmonicznego Chaosu chciałem Państwa zaprosić na kolejny koncert z cyklu Wokół Chopina. Tym razem będą Państwo mieli przyjemność posłuchać trzech niesamowitych akordeonistów, czyli zespół Motion Trio. To zespół, który koncertował już na sześciu kontynentach, trzydziestu dziewięciu, w trzydziestu dziewięciu krajach. To zespół, który koncertował w takich salach jak Carnegie Hall nowojorska. To zespół, który dawał kursy mistrzowskie w, w londyńskich Akademii Królewskiej czy w Uniwersytecie w, w Chicago. I to zespół, który zagra w Jastrzębiu piętnastego maja, dziewiętnasta trzydzieści, przypominam raz jeszcze. Bilety do nabycia w Kinie Centrum, w Galerii Historii Miasta, w Domu Zdrojowym oraz uwaga, proszę Państwa, dla tych, którzy nie chcą przejść się spacerkiem po bilet, można również je kupić na w w w kropka bilety dwadzieścia cztery kropka p l. Dziękuję i zapraszam.